Witam Was serdecznie kolejnego dnia. Właśnie wstałem. Wieje, słychać już stąd szum fal. Mam nadzieję, że piasek znikł w nocy i fanty się pojawią i kurde wrócę <laughs> bogaty. Oczywiście się śmieję. Co tu dużo będę przedłużał. Zapraszam serdecznie do oglądania kolejnego dnia wyprawy we Włoszech. Woda wstawiona i patrzcie, co ja tu mam. <laughs> Cukier trzcinowy. Tutaj mam kawkę, śmietankę. No wreszcie kawa wjedzie i będzie energia na cały dzień. Już trochę oprzytomniałem na tym wyjeździe, jestem pełen energii, wczoraj nie mogłem spać, także już się zaklimatyzowałem. Tak mi się wydaje, że organizm przyjął włoski klimat, trochę jodu i możemy działać. A na śniadanie resztka chleba, która mi została, kabanosy. No i z miodem sobie zrobię kilka kanapek, trochę węgli, podładuję energię. W oddali jeszcze dwa kampery, a zobaczcie, jaką robotę robi ten parking. No wielki jak nie wiem, tu ludzi musi być w sezonie od zarąbania. Tak pomyślałem, żeby z rana zamiast na plażę to sobie pochodzić po parkingu, pewnie też coś nagubili, zobaczcie. Veneto Agricultura Centriego di Accesso alla Spiaggia. I super. Valle Vecchia, tutaj jestem. Piękna plaża. O, Accesso alla Spiaggia w tym miejscu. Tu jest mniej na pewno, to nie jest taka turystyczna miejscowość, tu jest praktycznie... A, i tutaj dużo poszukiwaczy omija ten pas wejścia, a ja tutaj poszukam, to będzie start. Pierwszy sygnał i znalazłem pieska. Pieska, nie wiem co i jak tutaj. Może Emilia z Andrzejem namierzą właściciela i zwrócimy. Fajny początek. No tego jeszcze nie grali. Patrzcie. Znalazłem zegarek. Bering Max René wygląda na taki luksusowy, ale czemu nie ma paska? No ciekawe, ciekawe. Także były tylko te dwa sygnały, ale chyba było warto. Bering Max René i zobaczcie, z tyłu jest napisane kryształ, szafirowe szkło. Więc po tych numerach sprawdzę później, jak będę miał internet, ile kosztuje. No i wam wyświetlę cenę, bo strasznie mnie ciekawi. A moi drodzy, sprawdziłem, ten zegarek kosztuje dokładnie 100 euro bez 10 eurocentów, także fajny traf, fajny traf, naprawdę. No, zacząłem się bawić w parku i proszę bardzo, 20 eurocentów wpada, <laughs> lepiej niż z plaży, także pokręcę się tutaj. Drugi sygnał i kawałek suwaka. Sygnał za dużo nie było, ale przynajmniej przetestowałem nożołopatkę od Łukasza Guba. Pozdro serdecznie, Łukasz. Jakbyście chcieli taką łopatkę, pisać do Łukasza. Jak dobrze odpali po nocy?
Elegancko. A, przypatrzymy się z bliska temu poszukiwaczowi. Pozdrawiam serdecznie, signore, <laughs> jeżeli byś przez przypadek oglądał mój kanał, w co wątpię, ale zobaczymy. Jaki sprzęcik. A, dobrze szuka, bardzo dobrze. Super. Dobra. Przejechałem kawałek dalej, tutaj jest bardziej trawiaste takie podłoże, bardziej miękkie do kopania. I jeszcze się pobawię, bo bardzo mi się podoba takie szukanie na parkingu. A teraz coś od spodni, od suwaka, jakieś takie gucio metalowe. Z małego dołka wskakuje 20 eurocentów, ale w jakim stanie pięknym. Skromne podsumowanie, ale powiem wam, dla tych dwóch monetek fajnie było się pobawić tutaj. Przede mną teraz 32 km do plaży w miejscowości Caorle. Pogoda bardzo fajna, trochę wieje, ale jest super. No i zobaczcie, godzina 9. Niektórzy dopiero wstają, a ja już byłem na poszukiwaniach na plaży, znalazłem zegarek. Byłem na parkingu, znalazłem 40 eurocentów. No i powoli, pomału do celu. Ale fantastycznie wyglądają te uprawy winogron. Wszystko tak równiutkie, perfekto, po prostu perfekto. Plaża w Caorle. Wieje strasznie, ale patrzcie jaki widok na kościółek. Coś pięknego. Jest pierwsze 20 eurocentów zjedzone. Jest kolejna dziesiątka. Tutaj na odpływie. Rewelka. Jest kolejna monetka. 50 eurocentów. <laughs> Czekałem na ciebie. Jest 2 euro. No i takie widoki to ja lubię. 20 eurocentów z rana, jak śmietana. Jest i samochodzik. Jaki to? Nissan. Elegancko. Zmieniam sito na stalowe z tego względu, że trochę sygnałów jest. Już Wam pokazuję, ile monet znalazłem w ciągu jakieś półtorej godziny. O, są tam dwie 20 eurocentówki z poprzedniego. Wypadło tam na parking. No ale trochę sygnałów jest, także nie będę się męczył. Spędzę tu sporo czasu jeszcze, także wchodzi sito stalowe. Od Krzysia. Pozdro, Krzysiu. Sito sprawuje się rewelacyjnie i kosi jednego euraska. Mam ładny sygnał. Kolejny samochodzik do kolekcji, tym razem włoska karetka. Kolejna zaleta sita. Zobaczcie, na tym piasku śladów praktycznie nie widać, a ślad po sicie idealnie wskazuje ścieżkę, jak iść, żeby przeszukać dokładnie plażę.
Miałem bardzo dziwny sygnał, dlatego go kopałem i patrzcie, ostrze noża. Długo przeleżało. Z takiego wielkiego dołka wpada 50 eurocentów. Dobry ma zasięg Explorer, dobry. Przyszła pora na wymianę baterii. Explorer jest zasilany 8 paluszkami. Ja używam Sanyo Eneloop. No i dopiero teraz pierwszy raz muszę zmienić. To zobaczcie, ile to dni, ile godzin szukałem. Tylko wymieniłem baterię, jest 2 euro, yeah! W lewym dołku było euro, a w prawym 50 eurocentów. A teraz przy takich słupkach z dołka wypada 20 eurocentów. Ale te monetki czerwone wpada 1 euro. Kolejne euro. Jeszcze z 20 minut i robię przerwę na obiad. I słuchajcie, wpadło 2 grosze. Widziałem tam napis Rzeczpospolita, orzełek. <laughs> Także śmiesznie, akcent polski we Włoszech. Zobaczcie, kochani, jaki odpływ się zrobił. Wieje mocno, ale po obiedzie idę tam. Może znajdę jakieś pierścionki, bo wodę zabrało, kurde. Super. A przed obiadem jeszcze euracz wpada. Leżę sobie tutaj i czekam na oblasek. Super. Jest 9 zł polskie. <laughs> 2 euro, mega. No to sobie poszalałem. Myślałem, że wszystkie parkingi są tutaj bezpłatne po sezonie. A tu niestety 30 euro, jeżeli zapłacę chyba w terminie 10 dni, coś takiego. Masakra. Ach, kurde, gdyby nie mandat. W sumie wpadło 18 euro, 2 grosze i trochę śmieci. No, wynik fajny, naprawdę fajny. Kolejna plaża, praktycznie morze zabrała wszystko. No i tutaj raczej nie poszukam. Ale tutaj, przy tych barach, może tu coś wyjdzie. Baia Blue, One Beach, One Love. I tutaj patrzcie, zejście. I tam mam parking. No czy to nie jest przepięknie? Pierwszy sygnał i kawałek takiej mikrorureczki aluminiowej. <laughs> No jest 2 euro, czyli dobrze, że tutaj wpadłem. Jest! Sygnałów prawie brak, ale 20 jeszcze wpada. Wpada też taki karabinczyk. Oczywiście na parkingu już zostałem sam. Także kochani, w dzisiejszym odcinku to już by było na tyle. 2,20 teraz wpadło, czyli łączny bilans 20 euro 20 centów. Piękna liczba. Niestety minus 10 euro za mandat, ale <laughs> cóż poradzić, takie życie. Dzięki bardzo za wytrwanie do końca odcinka. Proszę bardzo o subskrypcję, łapki w górę dla zasięgu. No i co, widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć! No to zobaczcie, energetyk za złotówkę. <laughs> Ciekawe, jak będzie smakował.